Opowiadała, że
Elo, elo, moi widzowie z FelixMyGames. E, Dzisiaj będziemy sobie czekać na meteory, takie nowe z update'u w Pet Simulatorze. Bo, kurde, a co się dzieje? A, czemu mi samo skacze? Kurde, o kurde, co to było?
Nie można było się
Ja nie mogę, jak mi to skakało? Ja przecież nie skakałem. Ale dzisiaj będziemy sobie czekać na meteory, żeby zdobyć gifty, a nawet tego huge peta. I właśnie teraz się pojawił meteoryt i dwa gifty z jednego meteoryta. Ten, sobie trochę mam lagi, bo jeszcze jestem na kempingu. I to jest taki free to play huge. No kurde. Wieje wiatr. Kupujemy najtańsze rzeczy tutaj. Dobra, nie wiem, czemu to drzewo kupiłem i co jest? Słyszałem ten, ciuchcie. Czekamy na meteoryt i będziemy zbierać gifty, aż na opening będą sto giftów. O tak. No dwieście, może kupię trochę z Trading Plazy. Ile kosztują?
to na bank.
Dobra, sto, dwieście tysięcy. No to luzik, dobra.
Ona przestała być dobra,
No. O.
to wycięła
Tutaj właśnie kupiłem dwie tikety, ale nie było huge'a. No szkoda. Dwie tikety za gemy. Już chciałem za Robuxy kupować, ale myślałem, że może bardziej na skin wydam. Mam nowego skina. O, takiego fajnego. Ach, dobra. Sorry, jeśli słyszycie gadanie w tle, widzowie. Skupiajcie się nad odcinkiem. O, token. Ten taki fosil. Ile to jest? O, tutaj. Sprawdzamy, czy nie przegapiłem żadnego meteora. Jeszcze nie zrobiłem rebirthu, bo ten, widzicie, jak, ile mam zakończone. <clears throat> Nie, dobra, nie ma meteora. Dobra, odbierzemy sobie coinsy. Czemu mówię odbierzemy, a nie odbiorę? Ja nie mogę, jaki przyzwyczajony ja jestem. W ogóle denerwuje mnie mój głos w kamerze, widzowie. Bardzo mnie denerwuje. Mój głos jest irytujący w odcinkach. Tak to w prawdziwym życiu jest normalny mój głos. O, meteor! Meteor! Let's go! Dobra, gdzieś tam chyba jest. Ho, ho, ho. Dobra. Założę tutaj pety i enchanty i rozwalamy. Z petami rozwalam. Mam tą huge kitsunkę o tutaj, tutaj, bo z kimś trade'a za Rich Cata zrobiłem. Mam jeszcze jednego kota, czyli mój huge fluffy cat. I chyba miałem jeszcze jednego. O, bo dobra, chyba nie. Dobra, ciekawe, czy tu będzie huge. Musi być. Albo chociaż gifty na opening. Gift. Szkoda, że jeden wyleciał, a nie dwa lub trzy. Ale dobra, już mamy trzy gifty. sto na opening potrzebuję. Nawet może kupimy sobie za gemy dziesięć milionów wydam. Gemów. Trading Plus pójdę i... Mój Boże, mam takie lagi, że hoverboard mi się nawet nie włączy. Gift mi nawet nie wleci. O, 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 dobra, dobra.
Wracamy do Void Worlda. Czemu mam pet Surge'a założonego? Halo. U F O potrzebuję. Dobra, i szybko na Trading Plaza profesjonalną i kupimy gifciki. Sprawdzam, widzowie, czy tutaj są jakieś gifty na tej Trading Plazie. Mmm, tikety, ale... O, ale tanie. Ale nie, ja potrzebuję gifty. Uuu, ale fajny huge. Mm. Fajny huge pet. Może raz zrobię odcinek, że próbuję wykluć tego huge'a. Dobra, to jest Pro Trading Plaza, więc dlatego są huge takie fajne. Okej. Okay. Gifty. Nie, nie ma tiny giftów, czy to jak to się nazywa. Mm. Huge Hacked Cat. Nie rozumiem, jak on może być Evolve? I nie, nie ma tu huge. Znaczy, jaki huge? Gifty, widzowie. Dobra. Gifciki lecę. No. Fajna miniaturka jest dla Pet Simulatora. Nie wiem, kto robi mm, te miniaturki, może jakiś fan, albo no, ktoś, kto robi dobry fan art. Ignorujcie, widzowie, co jest tam w tle gadanie. Dobra.
Sprawdzę, czy tutaj coś innego sprzedaje. Nie. Gift, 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 gift. Jezus Maria, ale ten buff staniał. Wczoraj był warty siedemdziesiąt coś tam milionów. A co tu jest? O Jezus Maria, nie, to jest za drogie. Ja za drogie nie kupuję. To jest chyba nubowa trading plaza. Bo same małe pety tu są. Nie no dobra, może... Dobra, ktoś jednak sprzedaje huge'a. Tutaj jest normalne dino gifty. Tam jeszcze nie. O, o, o! O, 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 dobra, gifty trzynaście! O, to jest jakiś gold. Let's go. Sprzedaj więcej giftów. Proszę. Bo może to były wszystkie jego gifty.
Louis. Louis dziadu kalwaryjski.
Tutaj to jest tylko za, zły, za złą cenę. osiemnaście, dobra. Mi brakuje jeszcze siedemdziesiąt dwa giftów chyba. Nie, dobra, osiemdziesiąt dwa giftów. Więc lecimy. Jak poza sto milionów mi wyleci, to po prostu włożę huge'a do Exclusive Daycare i no. A, właśnie, muszę daycare odebrać, widzowie.
Nie.
Dobra, już mnie teleportuje do serwera, widzowie. O, jakiś Sigma trzydzieści dwa sprzedawał. Exotic Pet mi wyleciał. No trochę rzadkie w tej terze.
Mariego.
Tego włożę. Muszę lepsze pety trochę zdobyć. I czy ktoś tu sprzedaje gifty?
Ja tu siedzę. Siedzieć na dupie w deszczu.
Ignorujcie przekleństwa, widzowie, proszę.
O Jezu, przepraszam, bo Felix nagrywa. A my gadamy tu takie głupoty. Feluś, zrób cięcie tego. Wytnij to.
Widzowie, pięćdziesiąt giftów jeszcze mi brakuje do stu. A to...
Chodź tutaj.
Mm, ile mnie to będzie kosztować?
Już tam, good boy, połóż się.
Zawsze mogę huge'a jutro rano do Exclusive Daycare włożyć. Dobra. Coś sprzedaje jeszcze. Dobra, jest jeszcze rano. No nie, popołudnie jest, ale no, jest, jest jeszcze dzień, więc no. Więc ludzie sprzedają. Chociaż nie, u niektórych jest noc teraz. Widzowie jak żyją tak w Azji albo w Ameryce gdzieś. Let's go, widzowie. trzy za dwieście tysięcy. Dobra, czekaj. Chwila, co? Kiedy? O, dziwne. O Boże, czemu wszyscy kupują? Coś czuję, że mnie wywali z gry. Bo już, no, tam pojawią, pojawiają się rzeczy, które już zostały kupione. I can I buy diamond gifts? Dobra, może on ma jakieś takie gifty. Nie, nie chcę Hi Peggy.
Dobra. Spróbuję Huge'a. Nie, Jezus Maria, te gifty mi się mylą z Huge'em. Widzowie, nie pytajcie się, czemu słychać moje intro w tle. Moja mama tylko ogląda mój odcinek wczoraj. pięćdziesiąt siedem giftów. czterdzieści trzy gifty mi brakuje jeszcze. Chwila, chwila, ale O P. Golden Daytime. Na normal klasie jak to? What? Widzowie, no nie przejmujcie się, czemu moje intro słychać. Dobra, czterdzieści siedem giftów muszę znaleźć. Jutro możliwe, że zrobię opening tych stu giftów. O, ktoś tam gifty sprzedaje. O, dobra. Yy, dziewiętnaście giftów jeszcze. Chyba sprzedam parę rzeczy. Na przykład Exclusive Daycare Voucher. Gdzie jest ten Exclusive Daycare Voucher? Nie mówcie, że ja sprzedałem.
Chyba ja Exclusive Taker vouchery sprzedałem. X. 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 Ach, dobra. Sprzedam te wszystkie gifty. Zniżkę dam. Trzy, dwa. Dobra, dobra. Ja tutaj będę awkował, aż mi się sprzedają te gift bagi. E, widzowie, sprzedało mi się trochę giftów. E, bo widać, że siedemset jest ich. sześćdziesiąt coś tam. I, mm, dobra, gifty. Mam nadzieję, że z złą ceną nie znajdę żadnych giftów. Jutro będzie opening soczysty. <laughs> Będzie naprawdę soczysty opening jutro. Stu giftów. Może mi jeden huge wypadnie jutro. Rave giftów to już chyba nigdy nie otworzę, albo otw- nie będę mieć focha na rave gifty, aż mi nie wypadnie huge. Dobra, tu dziewiętnaście. Jutro wstawię huge'a do Exclusive Taker. Chyba mojego Flex Tigera. Exclusive Taker.
Ale to jutro, żeby tak o piątej rano. A dwanaście dni, ale to jutro, nie dzisiaj, bo będę musiał czekać do trochę później godziny. I dobra, jutro się szykuje bardzo soczysty opening. sto giftów. Jak będzie huge, to normalnie bardzo będę się cieszył. Dobra, to koniec odcinków. Odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że będziecie jutro na openingu, więc no.